Witamy na naszym kanale.
Cześć.
Jest dość późna godzina, a my właśnie idziemy do lasu. Jest około godziny osiemnastej. Zamierzamy rozbić się jeszcze przed tym, zanim stanie się ciemno.
Idziemy szukać dobrego miejsca jakiegoś. Musimy szybko działać. Póki jeszcze jest widno w miarę.
Musimy szybko się rozbić, bo nic nie będziemy widzieć. A plecaki mamy dobrze zapakowane. Tak jesteśmy zapakowani na jedną noc. Odjechaliśmy jakieś sześćdziesiąt kilometrów od miasta. Są to lasy dość duże, więc spokojnie możemy znaleźć jakieś dobre miejsce. Najbardziej możemy się obawiać porannych grzybiarzy wokół namiotu. Jest to dość spontaniczna akcja, że jesteśmy dzisiaj w lesie. Dlatego tak późno. Nie było większych planów. Dzisiejsza nasza kolacja. Tu już namiot stoi, a tu jest tarp. Dzień dobry dnia kolejnego. Właśnie się przebudziliśmy. W nocy trochę padało. Noc dość chłodna, deszczowa, ale dało radę. Wychodzimy na świat zobaczyć okolice. Bo wczoraj było dość późno i ciemno. W lesie mokro. Po nocnych opadach. Obóz był rozbijany na szybko, nic nie zdążyliśmy nagrać, bo było już ciemno. Ale ładna jesień wokół nas. Słońce się zaczyna przebijać, a wszystko mokre.
Jak widzicie, jeszcze sobie odpoczywam w hamaczku i się relaksuję. I się cieszę pobytem w lesie z rana. Także polecam wam też się relaksować w lesie o poranku.
Nadszedł czas na leśną herbatkę. Herbatkę z rana. Robi się coraz cieplej, słonko wychodzi. Będziemy musieli trochę poczekać, aż nam wyschną namiot i tarp. A to jest nasze śniadanie.
Oto nasze bagaże. Las z rana jest cudowny. Wszystko się budzi do życia. Cisza, spokój. Nikogo nie ma. Ciąg dalszy złotej polskiej jesieni. Liście się sypią. Póki co cieszymy się nowym dniem, piękną pogodą. Nasza przygoda dobiega końca. Kierujemy się w stronę samochodu. To był bardzo szybki wypad. Dziękujemy Wam za oglądanie, za lajki, za subskrypcję. Trzymajcie się do następnego. Cześć!
Cześć.